Dobra, zobaczymy. Może teraz będzie mnie trochę lepiej słychać, chociaż zapewne będzie pogłos chyba nieodpowiedni, no ale trudno. Może w ten sposób będzie, będzie to lepiej po prostu słyszalne i, wyczu-, i, wy-, i wyczuwalne. No dobra. Także kto z Was chciałby, chciałby mieć, mieć możliwość dziedziczenia swojego, swojego, swojego biznesu, dajcie znać w, w komentarzu. Będę, będę wdzięczny. I jedziemy, tak? Czyli co można dziedziczyć? Według, według prawa co można dziedziczyć? Jakie są, jakie są opcje na dziedziczenie? Pierwsza sprawa, wchodzimy w, tutaj wchodzi w grę dziewięćset dwadzieścia dwa K C, czyli, czyli dziewięćset dwadzieścia dwa kodeksu, kodeksu cywilnego, który, który, który mówi o tym, co może podlegać, podlegać dziedziczeniu. I przytoczę Wam, wam tak na, na szybko pokrótce ten, ten, ten przepis, który mówi o tym, że dziewięćset dwadzieścia dwa paragraf pierwszy, że prawa i obowiązki majątkowe zmarłego przechodzą z chwilą jego śmierci na jedno lub kilka osób stosownie do przepisów tego, tego, tego rozdziału. I druga, drugi paragraf, nie należą do spadku prawa i obowiązki zmarłego ściśle związane z jego osobą, jak również prawa, które z chwilą jego śmierci przechodzą na oznaczone, na oznaczone osoby. I co to, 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 to oznacza? To oznacza, że możemy dziedziczyć zespół składników majątkowych i niemajątkowych, który po kimś zostaje. I to ma duże znaczenie dla nas z punktu widzenia tego, jak będziemy rozpatrywali model dziedziczenia w zależności od tego, jaki prowadzimy biznes, w jakiej, w jakiej prowadzimy go po prostu formule. I teraz tak, w przypadku J, w przypadku J D G, czyli jednoosobowej działalności gospodarczej, tym, czym, czym ludzie się najczęściej rozliczają, w tym, czym najczęściej się, się właśnie rozliczamy, zarówno prowadząc tradycyjny biznes, jak i prowadząc biznes typu M L M, czyli, czyli J D G, pamiętajmy, że, mają, że J D G to ty. To nie jest odrębna firma. J D G to ty. To jest jednoosobowa działalność gospodarcza i to jest osobowe. To jestem ja. Więc jeżeli ja umieram, umiera moja działalność gospodarcza. Działalności gospodarczej J D G nie dziedziczymy. Nie dziedziczy się tego. Tak więc nie możesz odzie-, więc ktoś, kto prowadzi J D G, wprost nie może, przekaz-, nie może w spadku przekazać swojej jednoosobowej działalności, żeby ktoś ją kontynuował. Ale do tego za chwilę dojdziemy. Natomiast, z ma-, natomiast jeśli chodzi o J D G, dziedziczymy majątek, który z tego J D G się pojawił. Tak? Czyli, czyli możemy odziedziczyć składniki majątkowe, czyli na przykład jakąś nieruchomość, czyli na przykład pieniądze, e, czyli na przykład jakieś produkty, jakieś usługi, jakieś najmy, dzierżawy, samochody, innego rodzaju usługi, e, które, które nam się pojawiają, tak to możemy dziedziczyć. Tak? I to, i to następuje tutaj, bo to trafia jako majątek zgromadzony w formie masy spadkowej, tak? Czyli trafia do spadku, który zostaje po kimś. Ale tutaj się pojawia problem, tak? Bo dajmy na to, że masz J D G i chciałbyś, żeby na przykład twój syn kontynuował twoją działalność, tak? Żeby mógł mieć kontynuację tego, tego co aktualnie robisz, a masz na przykład czwórkę dzieci, tak? I żonę, nie? Jeżeli tego nie uregulujesz, no to dostęp do tej, do tej firmy jakby będą mieli wszyscy. I zależy od tego, czy się dogadają, czy się nie dogadają, no to pod tym kątem albo to będą dalej prowadzić, albo nie. Więc robi się pod tym kątem ewentualny problem, który będzie można rozwiązać. O tym, że tak powiem, w drugiej, w, w drugiej części za chwilę. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o spółkę. Tak, jeżeli prowadzisz swój biznes w formie spółki, coraz bardziej popularne, ja też jestem orędownikiem spółek, jak masz możliwość, zachęcam Cię przechodzenia na spółki, także jak masz J D G, to nie jest trudne, nie jest skomplikowane, opłaca się. E, spółka. Co dziedziczymy, jeżeli chodzi o spółkę? Jeżeli prowadzisz swój biznes w formie spółki, nie dziedziczysz majątku spółki jako takiego, bo spółka jest odrębnym bytem. Ale co podlega dziedziczeniu w spółce? W spółce dziedziczeniu podlegają jej udziały. Tak, czy też prawa i obowiązki, jeżeli to na przykład jest, jest spółka osobowa. Natomiast najbardziej popularną formą spółki w Polsce jest spółka z o o i w tym przypadku dziedziczymy udziały w tej spółce. A udziały pozwalają spółkom zarządzać. Więc w związku z tym, jeżeli odziedziczysz udziały, które są w spółce, możesz spółką zarządzać i kontynuujesz rozpoczęty przez kogoś biznes. Wtedy. Tak, więc tutaj nie dziedziczymy majątku, tylko dziedziczy się udziały albo akcje, bo możemy mieć także spółkę akcyjną. A jeżeli chodzi o M L M, no to tutaj wygląda to tak, że, że to zależy od regulacji, które są w danym, w danym M L M-ie, czy też w danej, w danej firmie M L M-owej. Jeżeli w ogóle jakieś fun-, jakieś regulacje pod tym kątem funkcjonują i są w danych M L M-ach, bo nie są takie oczywiste, więc albo dziedziczy się w związku z tymi regulacjami, albo nie dziedziczy się wcale. Bo wchodzą wtedy w grę przepisy kodeksu cywilnego. Te, o których właśnie wspomnieliśmy, czyli prawa, obowiązki, czyli majątek. Czyli w ten sposób per se, jeżeli masz swój biznes M L M-u i dajmy to nie masz działalności gospodarczej, nie przekazałeś tego nikomu, to w marketingu sieciowym nie ktoś po tobie nie odziedziczy twojego, twojego bezpośrednio, że tak powiem, konta. Jeżeli jesteś osobą fizyczną, jeżeli nie jesteś, jeżeli nie jesteś działalnością pod pewnymi warunkami, albo nie jesteś spółką, to wtedy dziedziczy się tylko aktywa zgromadzone przez to konto, ale nie wypłacone.
Te, co są wypłacone, czyli modelu zarobkowania w M L M w tej formie takiej czystej wprost nie odziedziczymy, ale jeżeli to konto ma zgromadzony jakiś majątek, bo są różne, bo są różne formuły wypłacania pieniędzy z tych z różnego rodzaju firm M L M. Niektóre rozliczają się poprzez, e, poprzez to, że musisz mieć swoją, swoją, swoją działalność e, zarejestrowaną i, i rozliczają się z tobą na fakturę. Niektóre rozliczają się poprzez umowy zlecenia, niektóre rozliczają się poprzez różnego rodzaju karty, karty płatnicze, Sodexo, PayQuicker, Revolut, różnego, różnego rodzaju tego typu rozwiązania, ale też praktycznie każda, znaczy każda, każda, dużo, du-, dużo marek M L M-owych pozwala na to, że jakby gromadzą się na koncie twoim w, w, w M L M-ie dane środki, które ty możesz po prostu wypłacić, tak? Później na przykład w formie dajmy to, dajmy to faktury. Tak jest, tak, tak samo jest na przykład w afiliacji, tak? Zgromadziłeś pewne środki i potem na, dopiero na zgłoszenie tego do firmy je wypłacasz. Więc te środki zgromadzone w ten sposób na koncie możesz odziedziczyć, tak? Czyli to, co już jakby się stworzyło z tego biznesu. Znowu formy zarobkowania w formie czystej, na takiej zasadzie, że przykładowo nie wiem, umarłeś, umarłaś i, e, masz, masz, jed-, i masz jednego syna, córkę, no to z automatu ta osoba nie wejdzie na twoje miejsce w, e, w M L M-ie, tak? W tym, w tym powiedzmy, w tej, w tej powiedzmy strukturze tak wprost. E, jeżeli nie masz tego odpowiednio uregulowanego. Nawet jeżeli twoja firma ci tego nie zapewnia, e, M L M, w którym, w której działasz. Ale to można zrobić. To można, to można zrobić. E, I jak ogarnąć to dziedziczenie? Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to działało? Jak to zrobić, że jak masz spółkę, to to, to, to działa? Jak to zrobić, że jak masz J D G, to to działa? Jak to zrobić, jak masz M L M, to to działa. E, I nawet jak nie masz jed-, nawet, nawet jak nie masz działalności i prowadzisz na przykład, e, zarobek w formie, w formie M L M-u, jak to działa, że możesz, że mo-, że możesz, że możesz to przekazać w, w, w świetle, w świetle polskiego, polskiego prawa i polskich przepisów? Już Ci mówię, nie jest to takie skomplikowane z jednej strony, z drugiej wymaga trochę zachodu za Twojego życia. Więc nie, nie zostawiaj tego do chwili, do chwili swojej śmierci, jeżeli chcesz to komuś przekazać. Później. Pierwsza sprawa, J D G bierzemy, bierzemy na tapetę. W przypadku J D G mamy, e, tak właściwie trzy rozwiązania, e, które, które możemy zastosować e, w tym, że tak powiem, momencie już jak, e, jak jeszcze ta działalność funkcjonuje.
Skoro nie możemy jednoosobowej działalności jako takiej dziedziczyć, bo nie jest to możliwe w świetle polskiego prawa, bo jest ona powiązana osobowo z, z danym człowiekiem, to możemy, możemy zrobić trochę jakby pewien, pe, pewien myk. A właśnie te, właśnie te, te trzy myki. Pierwszym rozwiązaniem, które wyszło w dwa tysiące osiemnastym roku, jest, e, powinno być popularne, <laughs> ale jeszcze nie jest, co jest dla mnie niesamowite, że ludzie o tym nie myślą, to jest sukcesja. E, o co chodzi? E, weszła ustawa sukcesyjna i polega ona na tym, że jak masz jednoosobową działalność gospodarczą, to możesz ustanowić tak zwanego sukcesora, czyli osobę, która po twojej śmierci wejdzie jakby na twoje miejsce, będzie kontynuowała twoją działalność gospodarczą maksymalnie przez dwa lata. Maksymalnie przez dwa lata i ten czas dwóch lat jest momentem na to, żeby ten sukcesor jakby zrobił porządek z tą działalnością, albo ją zamknął, albo na przykład przekazał ją komuś. Czy na przykład zbył majątek, albo dajmy na to, e, o, powiedzmy, że masz syna albo córkę, akurat no, zdarzyło się tak, że już, już jej nie ma na tym świecie, twój syn, córka jest sukcesorem, więc wchodzi na twoje miejsce w jednoosobowej działalności gospodarczej. Jeżeli ma dalej prowadzić tą działalność gospodarczą, ma to dalej funkcjonować, to ten, to ten twój sukcesor, którym jest twój, twój syn, twoja córka, powinien założyć swoją działalność gospodarczą albo spółkę i jakby przenieść wszystkie prawa wynikające z tej jednoosobowej działalności gospodarczej na swoją działalność gospodarczą, którą założył, czy też spółkę, i w ten sposób mamy ciągłość działania. Tak, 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 tak w skrócie wygląda, wygląda sukcesja. I tą sukcesję trzeba ogarnąć sobie dobrze za życia, czyli tego sukcesora wskazać, zawrzeć, zawrzeć odpowiednie porozumienia czy umowy, sobie to ukształtować. Jeżeli nie wiesz, jak chciałbyś to zrobić, śmiało zgłoś się, zgłoś się do mnie, chętnie ci, chętnie ci z tym pomogę. To jest pierwsze rozwiązanie. Drugie rozwiązanie to jest z, przekształcenie jednoosobowej działalności gospodarczej na spółkę. Przekształcenie jednoosobowej działalności gospodarczej na spółkę, w której są udziały i w, ra- w razie twojej śmierci twój syn, twoja córka dziedziczy twoje udziały. Tak? I mamy pod tym, mamy pod tym kątem e, łatwo, łatwą sprawę, bo udziały zostały odziedziczone, e, ta osoba wchodzi na to miejsce i kontynuuje za, za, zarządzanie tą spółką. I jest fajnie, jest cacy. E, trzecia możliwość, e, dobra do wykorzystania, kiedy masz kilkoro dzieci. Kiedy masz kilkoro dzieci, albo na przykład dajmy to, kiedy właśnie ty jesteś jedną z kilkorga dzieci. Tak? Bo na przykład ktoś w twojej rodzinie prowadzi działalność, na przykład twój e, ojciec, dajmy to, twoja, ma, twoja matka prowadzi działalność i jest was kilkoro i kwestia tego, żebyś ty mógł to otrzymać. Tak, to teoretycznie po śmierci jakby otrzymujesz w pewien sposób ten majątek zgromadzony w tym, w tym, w tym całym J D G. Natomiast żeby to dobrze zrobić, trzeba zastosować zapis windykacyjny. Zapis windykacyjny wynika z, to jest bodajże artykuł dziewięćset osiemdziesiąt jeden z indeksem pierwszym Kodeksu Cywilnego.
I w ten sposób możesz przekazać, przekazać gospodarstwo. Tfu, gospodarstwo, no tak, no to też można, ale mam na myśli, że możesz, możesz przekazać w tym takim zapisie przedsiębiorstwo. Przedsiębiorstwo, na przykład, czyli zespół składników majątkowych. Możesz komuś przekazać i ta osoba z chwilą twojej śmierci od razu wchodzi na, wchodzi na, na twoje miejsce. Nie trzeba czekać na podział tego spadku, kiedy jest was kilkoro, kilkanaście, dajmy to do, do, do tego spadku. I wymagane jest tylko stwierdzenie nabycia spadku, nie trzeba się tym spadkiem podzielić, żebyś ty mógł, mogła kontynuować tą, tą działalność. Żebyś ty mógł kontynuować tą działalność, e, też pod, pew- też pod pewnymi warunkami, ale w ten sposób też można w pewnej mierze J D G przekazać. Nie w pełni, bo przekazujesz majątek J D G, a nie prawa do nazwy, do logo, numer ewidencyjny, działalności i tak dalej, bo one są powiązane indywidualnie. Natomiast możesz przekazać, przekazać w ten sposób majątek i do tego odpowiednio tak zarządzić, żeby ten majątek przyszedł, przyszedł we właściwy sposób pod Twoje władanie jako osoby, która miała, która ma kontynuować tą działalność e, tutaj. E, cześć Martyna, cześć Sonia, e, cześć Marcin, witam, witam bardzo serdecznie. E, także to, także to, jeżeli chodzi o J D G. Jeżeli chodzi o spółkę z kolei, tutaj mamy temat o wiele prostszy, bo tutaj mamy po prostu udziały, więc udziały, udziały podlegają dziedziczeniu i wchodzą po prostu do masy, do masy spadkowej, czyli po tym jak ktoś umiera, to to jest, to, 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 to jest cały element, powiedzmy, majątku. Natomiast jeżeli masz kilkoro, kilkoro dzieci i chcesz przekazać konkretnej osobie te udziały, żeby ona tą, do, do tej spółki weszła i tą spółką zarządzała i tą, i tą, i tą działalność dalej prowadziła, też potrzebujesz zrobić sobie albo tak zwany zapis zwykły, on jest trochę, trochę, on ma trochę inne uwarunkowania, albo ten zapis windykacyjny, o którym Ci przed chwilką powiedziałem. Więc to jest, to jest ta druga możli-, to jest ta druga możliwość, czyli kwestia spółki. Tutaj mamy, tutaj mówimy o spółce z o o jako, jako formule na, najpopularniejszej. Jeżeli mówimy o spółce tak zwanej osobowej, czyli jeżeli jest to spółka jawna, spółka partnerska, komandytowa, tutaj kwestia jest użycia odpowiedniego zapisu, tak? Bo wejście, bo, bo wejście tego, tego do spadku nie tak wiele zmieni. Więc lepiej to, lepiej to, to rozwiązać właśnie w ten sposób. To jest rzecz druga, czyli spółka. I dochodzimy do trzeciej, czyli do alternatywnych modeli. Alternatywnych modeli, tak alternatywnych, trochę to brzmi tak, jakby to było coś dziwnego, tak? No ale te modele zarobkowania jak M L M, jak afiliacja i inne takie nietradycyjne, o tak nazwijmy, w takim potocznym, stereotypowym tego, tego, tego słowa znaczeniu, Modele zarobkowe. Tutaj trzeba zerknąć przede wszystkim na, na, na kwestię taką, jak się rozliczasz. Jak się rozliczasz, jak, jak wygląda twoja, twoja, twoja formuła rozliczeniowa z marką, przyjmijmy to z marką, z marką M L M-ową, bo to będzie miało takie same zastosowanie właściwie do każdej innej sytuacji, ale żeby nie wymieniać tego za każdym razem, to, to przyjmijmy, że tutaj to będzie na, przykład, na przykładzie M L M-u. Na przykładzie M L M-u zależy, jak się rozliczasz. Jeżeli rozliczasz się w formie jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli twoja marka, z którą współpracujesz, wymaga tego, żebyś ty miał swoją działalność gospodarczą, czyli wystawiasz jej fakturę, no to patrz punkt pierwszy, co musisz ogarnąć z jednoosobową działalnością gospodarczą, żeby móc dziedziczyć zarobki z M L M-u w tym wszystkim i żeby, mu, żeby móc odziedziczyć, odziedziczyć, odziedziczyć po prostu biznes. Mówimy tutaj o, o sytuacji, kiedy marka twoja nie przewiduje czegoś takiego jak dziedziczenie konta. Bo są marki, które przewidują takie rozwiązania, ale mimo wszystko jest, jest, jest dużo dalej takich marek, które tego nie przewidują. <clears throat> Marki, które są polskie, które działają na polskim, które są polskie, działają na polskim rynku, w większości to przewidują. Tak? E, tutaj mówimy o markach, jak, jak dobrze się orientuję, to marka taka, taka jak Duolife, zdaje się, ma takie rozwiązania przewidziane, marka Value ma, swo-, ma swoje rozwiązania też, też pod tym względem. Sativa niespecjalnie się orientuje. Wiem, że z dużych marek takich międzynarodowych Forever, zdaje się, że ma, te, ma też swoje, swoje rozwiązania pod kątem, pod kątem dziedziczenia. W ciekawości, jeżeli akurat rozwijasz swój biznes w ramach danej, danej marki M L M-owej, napisz w komentarzu, czy twoja marka M L M przewiduje wła-, we własnych swoich regulacjach możliwości dziedziczenia konta. Tak, bo to jest, bo to jest fajna rzecz, fajna informacja. Daj znać, niech się po prostu poniesie. Także daj, daj znać w komentarzu. A wracając też do, do, do tematu jeszcze raz ponownie tej marki M L M-owej, jak się rozliczasz? Jeżeli, jeżeli rozliczasz się w formie jednoosobowej działalności gospodarczej, patrz punkt pierwszy. Jeżeli roz-, rozliczasz się w formie spółki, patrz punkt drugi. E, czyli, e, czyli tutaj kwestia, kwestia uregulowania przekazania, przekazania udziałów. Jeżeli natomiast i nie masz działalności gospodarczej, nie masz spółki, e, w tej sytuacji, tylko prowadzisz to na swoje własne nazwisko, że tak powiem, nazwijmy to jako działalność ta nie, tak zwana niere-, nierejestrowana. Nie zgłaszałeś tego jeszcze nigdzie, bo może te, te zarobki nie są nie wiadomo jak duże, albo z różnych względów po prostu rozliczasz się ze spółką tak, a nie inaczej. Czyli bez, bez fak-, bezfakturowo, bo na przykład ta, ta formuła, którą da, którą to twoja firma przyjmuje, na to ci po prostu pozwala.
Co wtedy zrobić? Wtedy, jeżeli chcesz e, zgodnie z prawem mm, tego typu rozwiązanie, rozwiązanie sobie wprowadzić, żeby takie konto komuś móc przekazać, no to tutaj już musimy trochę więcej zrobić. Bo już sam zapis windykacyjny, czyli taki te, w testamencie nie wystarczy, bo w ten sposób przekażesz jakby majątek wynikający z, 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 tego, z tego M L M-u czy afiliacji. To się zgadza. Natomiast w takiej sytuacji, jeżeli chcesz to przekazać, to będzie trzeba pomyśleć o działalności gospodarczej albo o spółce. Jeżeli chcesz, to jeżeli chcesz swoje konto, na którym jest przykładowo to konto w tym, w tym modelu zarabia dla Ciebie dziesięć piętnaście tysięcy złotych, bo, bo tak ten biznes zbudowałeś we współpracy z daną marką M L M-ową, że Twoje konto Ci na, ci na to po prostu pozwala i tego typu zarobki Ci przynosi, potrzebujesz zmienić tą formułę. Czyli potrzebujesz przejść na działalność gospodarczą, potrzebujesz przejść na spółkę, żeby konto takie Twoje móc przekazać, jeżeli marka, z którą współpracujesz, nie przewiduje dziedziczenia. Jeżeli wewnętrzne, jeżeli wewnętrzne regulaminy nie przewidują tego. Bo jeżeli tego nie przewidują Twoje wewnętrzne regulaminy z marką, którą współpracujesz, wchodzą w grę przepisy ogólne kodeksu cywilnego. Tak, czyli te przepisy, które, które dzisiaj po, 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 poruszyłem, czyli między innymi dziewięćset dwadzieścia dwa i kolejne. Tam jest około stu, stu, stu artykułów w kodeksie i wchodzą normalne, normalne kwestie dziedziczenia, dziedziczenie ustawowe. Jeżeli masz gdzieś tam kilkoro dzieci, no to oni się po prostu muszą tym, mająt-, tym majątkiem podzielić, który został przez Ciebie zgromadzony przy współpracy z tą marką M L M-ową, ale nie samo konto. Samego konta wprost per se nie możesz odziedziczyć, jeżeli Twoja marka nie przewiduje tego typu modelu dziedziczenia jakiegokolwiek w swoich przepisach wewnętrznych. Coraz więcej marek to ma, ale jest też dużo marek, które tego nie mają. Tak po prostu. Więc trzeba o tym, trzeba nad tym pomyśleć zawczasu, bo po ptakach, czyli że tak powiem po Twojej śmierci, no to nie za wiele się po tym kontem niestety wydarzy, bo już, już, już tego nie, nie ogarniesz, już z tym nic po prostu nie zrobisz. Więc podsumowując, pytanie, czy, czy można biznes dziedziczyć, nie jest pytaniem, czy można, tylko pytaniem, kiedy można, pod, jak, pod jakimi warunkami, pod jakimi możliwościami. E, tutaj, bo nie, może, nie możemy dziedziczyć samej formy zarobkowania, możemy odziedziczyć majątek jako taki, e, ogólnie rzecz, rzecz ujmując, natomiast można sprawić, że i z działalności gospodarczej, e, i ze spółki, czy także z modeli, z modeli typu M L M, afiliacja, można dziedziczyć zarobki, które zostały wytworzone przez kogoś w trakcie prowadzenia biznesu w tych, w tych modelach. Kwestia jest tylko tego, żeby dobrze się do tego przygotować za życia, nie odkładać tego, że tak powiem w cudzysłowie, <laughs> na starość, na, ostat-, na ostatni moment, bo nigdy też, prawda, no nie wiemy, co, co się nam może, może się tam przydarzyć, czy przypadkiem, wiecie, nie przydarzy się, nie przydarzy się jakiś wypadek albo, co, albo coś innego. Wiadomo, że oczywiście o takich rzeczach się najczęściej nie myśli, no bo nie bierzemy, nie bierzemy tego pod uwagę, ale lepiej się, lepiej się pod tym kątem zabezpieczyć, szczególnie jeżeli twój biznes, który prowadzisz, niezależnie od modelu, przynosi, przynosi naprawdę fajne dochody. Bo jeżeli przynosi fajne dochody, a ty nie masz tego ogarniętego, to niechcący możesz swoim, swojej rodzinie, swoim dzieciom, e, zrobić krzywdę. Bo będą mieli problem z tym, żeby na przykład się dogadać i firma twoja padnie, bo będą ją, bo ją po prostu podzielą, e, albo nie będą mogli tego otrzymać, tak? Nie będą mogli odziedziczyć tej, tej, tej formy i będą musieli na przykład tą firmę zamknąć albo, albo ją rozsprzedać, jeżeli tego nie będziesz miał dobrze ogarniętego. Więc musisz, znaczy musisz, e, zachęcam, zwróć na to uwagę, przygotuj się pod tym kątem zawczasu, e, żebyś później, patrząc z góry na dół, nie patrzył, jak na przykład biznes twojego życia po prostu przestaje istnieć, albo to, że nie możesz go po prostu przekazać tak jakbyś chciał, bo liczyłeś na to, że na przykład rodzina się dogada, albo że będzie można to po prostu w jakiś sposób odziedziczyć. Lepiej się ku temu, lepiej się do, ku temu, lepiej się do tego po prostu odpowiednio, moi drodzy, przygotować. Także tyle dzisiaj ode mnie. Wybaczcie za, pro-, za problemy, e, z dźwiękiem na, sam, na, na samym początku. Będę musiał zweryfikować, co się tym razem wydarzyło. A tymczasem dziękuję Wam bardzo. Jeżeli macie jakieś propozycje tematów, które, o których chcielibyście posłuchać, dawajcie znać w komentarzach, dawajcie znać na priv. Chętnie wszystkie sugestie przyjmę, bo też te live robię dla Was. Więc jeżeli, jeżeli jakieś tematy Was interesują, czy biznesowe, czy przedsiębiorcze, prawne, dotyczące z prawem, z prawem sieci, czy aktywności także online'owej, czy w, czy w, czy w różnych branżach, dawajcie, dawajcie znać w komentarzach, dawajcie znać na priv. Jestem bardzo mocno otwarty na Wasze sugestie. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, dobrego kwietnia, dobrego początku nowej pory roku, czyli wiosny, i do, do usłyszenia, do zobaczenia też za tydzień. Do zobaczenia, hej!